To taka moja osobista, subiektywna obserwacja i osobiste odczucie, ale tak wydaje mi się, że kobiety, które spodziewają się dziecka albo są świeżo po urodzeniu dziecka, to w tym odniesieniu do tego maleństwa w nich budzi się taka ogromna miłość, że aż tryskają kobiety tą miłością na zewnątrz. One ciągle o tych dzieciach rozmawiają, ciągle o tym mówią. Znaczy mężczyźni to też się udziela mężczyznom, tylko że mężczyźni, jeżeli chodzi o słowa, są bardziej powściągliwi, mniej okazują to na zewnątrz, bardziej w działaniu, prawda? On tam się z kumplami umówi na jednego, żeby pochwalić się i poczuć dumę z tego, że ma potomka. Prędzej tam wystruga kołyskę, tapicerką foteli go bije, huśtawkę zrobi, w pół dnia będzie w internecie siedział, żeby właściwą, dobrą zabawkę zakupić dla swojego ulubieńca. Natomiast kobiety, tak mówię, one są bardziej takie wylewne. Ja sam pamiętam, jak wspominam, czy w swojej rodzinie swoich bliskich, czy w gronie swoich znajomych, czy nawet tutaj w parafii, to taka przypadłość dotyka kobiet. Pamiętam kiedyś, jak pracowałem w ogólniaku, to akurat w gronie pedagogicznym wśród nauczycielek jedna z pań właśnie zakomunikowała, że jest w stanie błogosławionym, oznajmiła, do kiedy jeszcze będzie pracować, a potem już idzie na ten urlop macierzyński. Dwie panie akurat świeżo co upieczone, świeże mamy wróciły do pracy, więc były takie trzy panie i one ze sobą między lekcjami, jak była przerwa w pokoju nauczycielskim, to o niczym innym nie gadały, jak tylko o tym. Ty słuchaj, a podobno te kaszki to wcale nie są dobre, ta, ta firma to robi lepsze takie te y, soczki dla dzieci, a tutaj, a ubranka jakie, te to podobno uczulają bardziej. No ja to mam po tym poprzednim jeszcze, po tym starszym te rajtuski to będę wykorzystywać, a ty miałaś takie, jak byłaś w ciąży, to miałaś takie tutaj kolki, a ty jak to przeżywaś? I tam wzajemnie się y, obdarowywały tymi informacjami. Ja tak siedziałem i tylko czekałem, kiedy ten pan od W F u przyjdzie, to w końcu będzie z kim można pogadać. A panie właśnie na ten temat ciągle nawijały i to było bardzo piękne i urocze, ale wspominam to dzisiaj w odniesieniu właśnie do tej Łukaszowej Ewangelii i do Matki Bożej, która idzie do krewnej swojej Elżbiety, bo Maryja również tak miała, że odnosiła się z całą swoją miłością do tego poczętego dziecka. Tylko że zobaczmy, w jakiej Maryja była sytuacji. Przecież ona, dotykając tej całej tajemnicy związanej z wcieleniem Syna Bożego, to zwiastowanie całe, jak ona mogła właśnie, tak jak inne kobiety w takiej sytuacji, kiedy spodziewają się dziecka, mogły tryskać tą miłością? Jak ona miała się dzielić całą tą tajemnicą z innymi? Jak mogła pójść do swojej sąsiadki, ulubionej koleżanki i opowiedzieć o tej całej historii, o tym całym wydarzeniu? Jak mogła opowiedzieć, że no wiesz, no ojcem tego dziecka to nie jest Józef, Józef jest takim symbolicznym opiekunem, pełen troski, ale no prawdziwym ojcem tego dziecka to wiesz, to jest sam Bóg, ojciec. No tak jakby to było coś normalnego. Jak ona miała się z tym dzielić? I moi drodzy, tutaj takim pięknym tym gestem jest ten znak, o którym mówi Archanioł Maryi, bo odnosząc się do tego wielkiego wydarzenia nadprzyrodzonego, anioł jako znak mówi, nie jesteś w tym sama. Również twoja krewna Elżbieta jest w stanie błogosławionym, jest brzemienna, ale też nie tak zwyczajnie, też przez Bożą nadzwyczajną interwencję. Oto Elżbieta, ta, która jest w podeszłym wieku, ta, która, no, taka natura ludzka, tak organizm funkcjonuje, nie jest w stanie urodzić dziecka. Jej okres już przeminął na to, że może być matką. A więc jest to wbrew działaniu ludzkiego organizmu, wbrew naturze kobiecej, żeby mogła urodzić dziecko. Ma za wiele lat. Mało tego, żeby nie było wątpliwości, że tam Pan Bóg rozdaje karty, to żeby nie było wątpliwości, to Ewangelia jeszcze dodaje, że do tego jeszcze była niepłodna. A więc wszystko w naturze sprzysięgło się przeciwko temu, żeby mieć dziecko. Ale właśnie dla Boga nie ma nic niemożliwego. I Bóg interweniuje, Bóg zaczyna działać. I znakiem dla Maryi jest właśnie to. I zobaczcie, że Maryja te pędy wybiera się do swojej krewnej Elżbiety, bo ona wie z tego, co powiedział anioł, no bo ona wie, w jakiej sytuacji jest Elżbieta, że jest niepłodna, mało tego, ma swoje lata, to jest jej krewna. To ona tutaj dostała zapewnienie anioła, że Pan Bóg tutaj działa. Więc ona z Elżbietą mogła porozmawiać. To dlatego szybko zmierza do Elżbiety. One się doskonale będą rozumieć. Bardzo pięknie mówię o tym, bo bardzo pięknie komentuję całą Ewangelię Łukasza, szczególnie właśnie te wydarzenia. Taki ojciec Kościoła, Beda Czcigodny się nazywał. Właśnie kapłani odmawiając brewiarz, to właśnie w tych dniach, również dzisiaj w brewiarzu tam są te czytania, te komentarze tego ojca Kościoła z pierwszych wieków chrześcijaństwa. On to bardzo pięknie właśnie wyjaśnia w ten sposób.
Cel pójścia Maryi właśnie tam do Elżbiety. I jak dobrze żeśmy się przysłuchali, to mamy tutaj wzmiankę w tej Ewangelii, że Maryja idzie tam z pośpiechem. Oczywiście świadczy to, że nie zwlekając, prawda, od razu. I oczywiście to jest prawda. Ale pięknie to greckie słowo, ono jest dość szerokie, ma jeszcze inne znaczenia. To nie tylko spiesznie, ale także z troską, można powiedzieć, z taką empatią dzisiaj byśmy powiedzieli, z taką zażyłością. Ona całym sercem po prostu jest oddana sprawie i zdobywa się na tę podróż. Moi drodzy, to była dość duża odległość z Nazaretu do Ain Karim, to tam już bliżej Jerozolimy. A poza tym droga była bardzo niebezpieczna. To był szczególnie niebezpieczny szlak. Maryja nie zważa na nic i idzie tam, mając Jezusa w swoim łonie, niesie Jezusa Chrystusa. Czego to nas chce nauczyć? Jaka to dla nas jest podpowiedź? Moi drodzy, doskonale czujemy w tym chrześcijańskim instynkcie, że jesteśmy zobowiązani i odpowiedzialni za to, żeby dzielić się Jezusem. Najpierw w gronie swoich bliskich, w swoim domu, w swojej rodzinie. Tylko że, moi drodzy, żeby to było skutecznie, zobaczcie, ilu się przejmuje swoimi bliskimi, naprawdę. Tymi, którzy gdzieś tam osłabli w swojej wierze, którzy może przestali chodzić do kościoła, nie korzystają ze świętych sakramentów, ze spowiedzi, zaniedbali modlitwę. Ich postawy życiowe niekoniecznie pokrywają się z Chrystusową Ewangelią i wielu nad tym ubolewa. Ale no właśnie, jak tutaj się tak prawdziwie przejąć, jak skutecznie się przejąć? Żeby tak było, to trzeba popatrzeć na Maryję. Nie będę się mógł dzielić Chrystusem, jeżeli nie zapałam tą miłością. Dlaczego te wszystkie matki o niczym innym nie gadają, tylko o tych dzieciach, o już kopię, o już tutaj tak, bo jeszcze tyle zostało, aż przyjdzie na świat, tu już trzeba ubranka kupić, tu już się myśli, jak pokój urządzić, tu jaki, jaki to, to łóżeczko będzie bujane czy nie bujane. Dlaczego tym tak się żyje? Dlatego, że źródłem jest miłość. I Maryja również wobec Jezusa Chrystusa z tą ogromną miłością potrafi przebyć ten szlak, przebyć tę drogę, aby pójść do krewnej swojej Elżbiety. I ona tego Jezusa niesie każdemu z nas. I jako chrześcijanie, właśnie w tych ostatnich dniach, które nas wprowadzają już w nasze świętowanie tajemnicy wcielenia, przyjścia Jezusa Chrystusa jako Zbawiciela, to warto w sobie, przeżywając te święta, rozpalać tę miłość do Jezusa Chrystusa, który z tą miłością właśnie przyszedł i On jest tym źródłem tej miłości. I jeżeli będzie to z nas tryskać, to wówczas i podejmiemy dodatkową modlitwę i naprawdę się przejmiemy. Nie chodzi tylko o to, żeby kogoś napominać słowem, ale może właśnie podjąć wzmożony trud modlitwy, może jakieś wyrzeczenia, żeby naprawdę się przejąć, żeby zdobyć się na ten szlak naszej życiowej drogi, aby tym Chrystusem się podzielić. Najpierw z tymi, którzy dla nas są drodzy, których bardzo kochamy.
Nasza wiara ma opierać się na miłości wobec Jezusa Chrystusa. Inaczej to tylko będziemy się bawić w Kościół, w świętowanie i jakoś tam będziemy egzystować. A tu idzie naprawdę o coś więcej. Amen.